Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, na kolejnej katechezie. Podobnie jak to było w szkole, zaczniemy ją od modlitwy do Ducha Świętego. Módlcie się razem ze mną. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas z pożytkiem doczesnym i wiecznym, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Cieszę się, że znowu się widzimy. Podobnie jak w zeszłym tygodniu, ten nasz kontakt jest bardziej realny. Ostatnio na lekcji zastanawialiśmy się nad tym, jakie potrzeby naszego życia zaspokaja Pan Jezus. Na podstawie Ewangelii według świętego Mateusza, w której to Pan Jezus rozmnożył pokarm i rozdał go zgromadzonemu wokół Niego tłumowi, mogliśmy zrozumieć, że Pan Jezus zaspokaja wszystkie nasze materialne potrzeby po to, abyśmy tutaj na ziemi mogli szczęśliwie i zdrowo żyć. Ale przede wszystkim Pan, Panu Jezusowi zależy na tym, żebyśmy mogli osiągnąć życie wieczne i wypełnia ten głód, tą potrzebę naszego życia wiecznego, jaką każdy z nas w sobie nosi. W jaki sposób? Poprzez codzienną obecność i pomoc w życiu, ale przede wszystkim poprzez pokarm, który zostawił tu na ziemi, którym jest Jego ciało, Jego krew pod postaciami chleba i wina, które możemy przyjmować w czasie każdej Eucharystii. Dlatego tak ważna jest każda Eucharystia niedzielna, by jej nie opuszczać, bo jest to dla nas realne wsparcie i niesamowita pomoc w dążeniu do świętości. Dzisiaj będziemy rozmawiali o sytuacjach zagrożenia naszego życia tutaj na ziemi. Spójrzcie, nie, niewątpliwie taką sytuacją kojarzącą, kojarzącą się nam z niebezpieczeństwem, zagrożeniem naszego życia jest burza. Jakie ty masz skojarzenia, myśląc o burzy? Bo ja pomyślałam, że na pewno przychodzi mi na myśl sytuacja niebezpieczna, ogień. Słowo burza kojarzy mi się z grzmotami, z hałasem, z piorunami, ze strachem, z hukiem. Jest to na pewno jakiś symbol sytuacji, kiedy my czujemy się niepewnie. Żaden z nas w czasie burzy nie chciałby się znaleźć ani na statku na morzu otwartym, ani w górach, ani na otwartej przestrzeni gdzieś powiedzmy na polu. Jest to sytuacja, której faktycznie, w której budzi się lęk, strach. Dlaczego rozmawiamy dzisiaj o burzy? No bo właśnie Ewangelia, którą również dzisiaj poznamy, też o takiej burzy opowiada.
Pomyśl przez chwilę. Pan Jezus, spotykając się z ludźmi, żyjąc tutaj na ziemi, rozmawiał z nimi. Często wykorzystywał właśnie sytuację życia codziennego, a także zjawiska przyrody do tego, żeby opowiadać ludziom o Królestwie Niebieskim, żeby im to Królestwo Boże przybliżać, żeby było dla nich bardziej zrozumiałe. Pamiętacie jeszcze, czym konkretnie Pan Jezus posługiwał się? Taką szczególną formą opowieści? No właśnie, Pan Jezus posługiwał się przypowieściami. Ale dzisiaj święty Mateusz opowiada nam o sytuacji, która miała miejsce właśnie w czasie burzy na jeziorze. Pomyśl przez chwilę, że jesteś kapitanem statku i znajdujesz się w podobnej sytuacji, w jakiej znaleźli się apostołowie. A teraz posłuchaj. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy wszedł do łodzi, poszli za nim jego uczniowie. A oto zerwała się wielka burza na jeziorze, tak, że fale zalewały łódź. On zaś spał. Wtedy przystąpili do niego i obudzili go, mówiąc: Panie, ratuj, giniemy! A on im rzekł: Czemu bozie, bojaźliwi jesteście, ludzie małej wiary? Potem powstawszy, zgromił wichry i jezioro i nastała głęboka cisza. A ludzie pytali zdumieni: Kimże on jest, że nawet wichry i jezioro są mu posłuszne? Moi kochani, apostołowie bali się burzy. Nagle w czasie jej spokojnego rejsu po jeziorze powstała burza. Była ona tak silna i tak przerażająca, że natychmiast padli w panikę apostołowie. Zaczęli krzątać się po pokładzie, zaczęli lamentować, że giną. Nie mogli uwierzyć w to, że Jezus w tym czasie spokojnie spał. A kiedy go zbudzili, jeszcze bardziej się zdziwili, że Pan Jezus był zaskoczony ich reakcją i jeszcze ich zgromił. Dlaczego tak małej wiary jesteście? Dlaczego się obawiacie? Przecież jestem z wami. Moi kochani, apostołowie szukający ratunku u Chrystusa są symbolem ludzi szukających zbawienia, którzy pragną być zbawieni. Burza na jeziorze jest symbolem zagrożeń, na jakie są narażeni tutaj na ziemi. Są to różne sytuacje życiowe, również pokusy ze strony szatana, które, robią, które mają na celu odwrócenie ich uwagi od Królestwa Niebieskiego, od zbawienia. Mają ich odciągnąć od Pana Boga.
Pan Jezus jest ratunkiem. Ten, kto szuka zbawienia, musi szukać przede wszystkim Pana Jezusa, bo On jest tym, który nas, który nas może przed tymi zagrożeniami uratować. Przed chwilą miałeś się zastanowić nad tym, jak ty byś się zachował, jak, o jaką pomoc byś prosił w momencie, gdybyś był kapitanem statku, który właśnie wpadł, znalazł się w środku burzy na otwartym morzu. Proszę cię, otwórz teraz ćwiczenie na stronie dziewięćdziesiątej czwartej i wykonaj zadanie pierwsze. Wciśnij teraz pauzę, a następnie znowu uruchom film, kiedy już wykonasz to ćwiczenie. Mam nadzieję, modlitwa ułożona, no bo przecież prośba o pomoc jest pewną formą modlitwy. Moi kochani, Pan Jezus poprzez tą sytuację mówi nam o tym, że słaba wiara nie wystarczy do tego, aby pokonać życiowe trudności, aby przeciwstawić się pokusom. Potrzeba mocnej wiary, potrzeba zaufania, potrzeba posłuszeństwa Panu Bogu, aby przez to życie pewną nogą przejść i być chronionym przed wszelkimi zagrożeniami i przed pokusami. Moi najdrożsi, pamiętajcie o tym i zapamiętajcie na całe życie. Nasze zbawienie jest rzeczą najważniejszą, jest najważniejszym celem naszego życia. Nie ma ważniejszego tu na ziemi. To, co tu nas otacza, to, co przeżywamy, cele, do których dążymy, są oczywiście bardzo ważne, ale najważniejszym jest nasze zbawienie, nasza wieczność. Pan Jezus kocha nas nad życie, udowodnił to na Kalwarii. A teraz robi wszystko, żebyś Ty mógł wiecznie żyć u Jego boku w niebie. Ale potrzebuje Twojej zgody na to. Potrzebuje Twojego otwartego serca, żeby do Niego wejść i móc realnie działać, wspierać Cię i pomóc Ci na tej życiowej drodze w osiągnięciu świętości. Otwórz swoje serce na Chrystusa. Nie zapominaj o niedzielnej Eucharystii. Módl się codziennie. Karm się Jego ciałem w czasie każdej Eucharystii. I w każdej chwili zagrożenia pamiętaj, On jest przy Tobie, nawet jeżeli często zapominamy o tym w ciągu dnia. Jezus jest przy Tobie. Rozmawiaj z Nim, mów do Niego, oddawaj Mu wszystkie swoje dylematy, swoje problemy, ale i radości. Dziękuj Mu, dziękuj z całego serca każdego dnia. Pan Jezus dba o to, aby każdy z nas był szczęśliwy tu na ziemi, ale przede wszystkim osiągnął życie wieczne. Zaśpiewamy jeszcze piosenkę, która mówi o burzy, a myślę, doskonale ją znacie. Śpiewajcie razem ze mną.
Gdy na morzu wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. Gdy na morzu wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. Mocną ręką trzyma mnie, łódka nie kołysze się. Gdy na morzu wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. I razem. Gdy na morzu wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. Gdy na morzu wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. Mocną ręką trzyma mnie, łódka nie kołysze się. Gdy na morzu wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. Na zadanie domowe, skarby moje, zrobicie dwa ćwiczenia ze strony dziewięćdziesiątej piątej. Mamy tam ćwiczenie drugie i trzecie. Korzystając z podręcznika, napiszecie mi, jak w sakramentach, które już przyjęliśmy, Pan Jezus umacnia naszą wiarę. Które to są sakramenty? Oczywiście sakrament Chrztu Świętego, sakrament pokuty i pojednania oraz sakrament Eucharystii. Oraz tekstu biblijnego z Ewangelii według świętego Mateusza macie sygnaturę podaną, ten, który czytałam właśnie o burzy, wypiszesz słowa, które uświadamiają nam konieczność umacniania wiary. Zdjęcie z tej dziewięćdziesiątej piątej strony tych obu ćwiczeń wyślecie i podepniecie właśnie pod dzisiejszą lekcję, a ja chętnie to sprawdzę. Życzę Wam pięknego tygodnia z Panem Bogiem, bądźcie blisko Boga, nie zapominajcie o tym, że Jezus jest przy Was, kocha Was i czeka na, na to, aż otworzycie dla Niego swoje serce po to, by mógł działać. Pozdrawiam Was serdecznie chrześcijańskim pozdrowieniem. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Do zobaczenia za tydzień.